Dzień dobry, cześć. Z tej strony Alicja z Mocnych w Pracy. Spotykamy się dzisiaj razem z Markiem Kichem. Cześć, Marku.
Cześć Alicja, dzień dobry.
Z Markiem porozmawiamy dzisiaj o mocnych stronach, a Marek jest CEO Satisfly oraz hostem programu podcastu Sztuka E-commerce. Dzień dobry, Marku. Dzisiaj spotykamy się po to, aby porozmawiać o Twoich mocnych stronach, no bo doskonale wiemy, że to narzędzie FRIS jest Tobie doskonale znane. Pytanie tylko, z jakich obszarów i z jakich przestrzeni i skąd właśnie to narzędzie znasz, Marku?
Wiesz co, to jest w sumie ciekawa historia, dlatego że to było dzieło raczej przypadku, to znaczy ja wcześniej nie miałem do czynienia z badaniami psychometrycznymi, w sensie takim, że wiedziałem, że jakieś są, natomiast żadnego nie zrobiłem i też o Frisie nie wiedziałem. O Frisie powiedział mi Kamil Kopania, który pracuje w firmie Mamy i to, i to wyszło w zasadzie podczas naszej rozmowy przy nagrywaniu podcastu. Kamil mówił, że jemu to pomogło trochę zrozumieć siebie, trochę też poukładać sobie niektóre rzeczy, lepiej pracować z innymi. No i to mnie zaciekawiło. No i w międzyczasie napisał do mnie Damian, który zaproponował, że może takiego Frisa sobie zrobimy. Brzmiało to na tyle ciekawie, że się zgodziłem. No i to jest tak naprawdę cała historia, skąd to się wzięło. Więc można powiedzieć, że to nie ja trafiłem na Frisa, tylko bardziej Fris trafił na mnie.
<laughs> Jestem ciekawa, czy to spotkanie było miło, sympatyczne i ciekawe dla Ciebie, ale to pewnie będziemy odkrywać sobie w trakcie rozmowy. Natomiast podchodząc do tego narzędzia, czy był to element dla Ciebie, powiedziałabym, taki bardziej intrygujący, zastanawiający, a może trochę obawy też było przed uzupełnieniem w ogóle tego kwestionariusza?
Myślę, że obawy nie było. To trochę wynika z tego, ja jestem taki lifelong learner, to znaczy ja cały czas mam taką głęboką potrzebę, żeby się rozwijać, żeby lepiej rozumieć siebie, dużo czasu poświęcam na pracę nad sobą. Chyba nie jest jakąś tajemnicą to, że też chodzę na terapię. Nie jest na pewno już tajemnicą to, że byłem na antydepresantach związanych z nerwicą lękową, więc generalnie jakby dużo czasu poświęcam na to, żeby mieć lepszy wgląd w siebie, żeby się rozwijać, żeby wiedzieć, czemu robię to, co robię, czemu myślę tak, jak myślę, więc do Frisa podszedłem z bardzo otwartą głową. Na tyle otwartą, że tak naprawdę przed uzupełnieniem tego testu nawet pozwoliłem sobie za bardzo o nim nie czytać i nie dowiadywać się zbyt dużo, żeby po prostu móc to tak, wiesz, przeżyć w trakcie wypełniania.
I ja myślę, że to jest bardzo cenna sugestia, którą myślę, że możemy podzielić się też z naszymi widzami, którzy jeszcze są przed uzupełnieniem właśnie kwestionariuszy FRIS, bo myślę, że to jest bardzo dobra droga, żeby nie czytać, nie zastanawiać się za wiele, tylko iść właśnie za tym, co dla nas naturalne. Bo czasami jest tak, że my wchodzimy w pewnego rodzaju rolę, chcemy trochę lepiej wypaść, a to właśnie nie o to chodzi, wykorzystując takie narzędzia psychometryczne, czy my chcemy lepiej wypaść, czy my chcemy lepiej siebie poznać.
Czy sam element uzupełnienia tego kwestionariusza jakkolwiek Cię zaskoczył? Być może były jakieś takie pytania albo jakieś kwestie, które zaskoczyły Cię w ogóle w trakcie uzupełnienia jeszcze samego kwestionariusza?
Myślę, że nie. Myślę, że nie było tam nic intrygującego. Na pewno sam proces był po prostu taki zaciekawiający, nie? W sensie fajnie mi się ten kwestionariusz wypełniało, ale czy coś mnie tam zaskoczyło? Chyba nie kojarzę. Chyba wszystko było takie w miarę, no nie powiem przewidywalne, bo przewidywalne nie było, ale nie było nic takiego, co sprawiłoby, że jakoś wybiło mnie to z rytmu albo zapamiętałem to do dzisiaj.
No a zawsze po tym elemencie uzupełnienia kwestionariusza jest bardzo ważny, istotny aspekt, czyli spotkania i omówienia tych wyników. Jestem ciekawa, czy spodziewałeś się, jaki ten wynik może wyjść, w którą stronę może bardziej Cię, Marku, ciągnie <laughs> wedle tego wyniku Frisa?
Wiesz co? Tak, w zasadzie jakby ja miałem chyba to, nie wiem czy przewagę, ale miałem takie poczucie, że FRIS pokazał to, pod czym po pierwsze ja się podpisuję, pod tym, co ze mną rezonuje i pod tym, czego w sumie spodziewałem się, że może mi wyjść. Mi wyszedł styl myślenia zawodnik, styl działania analityk i rzeczywiście to odpowiada temu, temu jaki jestem. Nie? W takim znaczeniu, że nie było to dla mnie zaskakujące w sensie samego wyniku. To, co było dla mnie ciekawe bardziej, to jak taki styl myślenia współgra z innymi stylami myślenia. To było dla mnie dużo ciekawsze. To znaczy na przykład to, czy w jaki sposób i dlaczego akurat w taki sposób współpracuje mi się na przykład z osobą, która jest bardziej nastawiona na relacje, albo w jaki sposób mi się współpracuje z osobami nastawionymi na ideę. Czyli jakby sam mój wynik mnie nie zaskoczył, natomiast konsekwencje tego, że mam taki wynik, jaki mam w odniesieniu do innych stylów myślenia czy innych stylów działania, no to już było coś, co mnie mega zaciekawiło i też mi mega dużo rzeczy pootwierało.
I chciałabym właśnie ten wątek trochę pociągnąć. Ja myślę, że dzisiaj nie umawialiśmy się, szanowni Państwo, dzisiaj z Markiem, ale nasze outfity nie, <laughs> dużo mówią o naszych stylach myślenia, <laughs> ponieważ Marek tutaj w ten kolor zielony, powiedziałabym, poszedł, czyli właśnie w ten styl myślenia zawodnika, mój natomiast styl myślenia partner. To Marku, czego się dowiedziałeś więcej, między innymi o tych relacjach i o tych kontaktach między zawodnikami a innymi stylami myślenia, być może między zawodnikami a partnerami?
Tak, wiesz co, to chyba kiedyś Miłosz Brzeziński fajnie, fajnie powiedział. On akurat to mówił o takich stereotypowych różnicach między myśleniem lewicowym a prawicowym, czy poglądami lewicowymi a prawicowymi, ale myślę, że ten cytat, jakbyśmy sobie to przełożyli go tutaj, to też będzie pasował. I wydaje mi się, że z punktu widzenia osób, które skupiały się na relacjach, zawodnicy to są ludzie bez serca, z kolei z punktu widzenia zawodników, ludzie, którzy skupiają się na relacjach, to są ludzie bez mózgu. I tak to mniej więcej się często później przejawia na, nie wiem, na różnego rodzaju spotkaniach, w procesach decyzyjnych, czyli zawodnik, który chce faktów, potrzebuje dobić do brzegu, potrzebuje znaleźć zadanie do wykonania i potrzebuje, żeby coś sobie uprzątnąć po drodze, kontra człowiek, który bardziej myśli o tym, że może zrobimy to zespołowo, może zastanówmy się, wiesz, jakby dla mnie to było takie coś trudne do zniesienia, w takim znaczeniu, że dla mnie takie podejście typowo relacyjne to nie oznacza, że ja nie buduję relacji, czy ich nie mam, czy dla mnie nie są ważne, ale w momencie, kiedy jest jakaś decyzja do podjęcia, to ona przesłania mi wszystko inne. Ja po prostu tą decyzję chcę podjąć, chcę jak najszybciej do tego doprowadzić. W sytuacji, kiedy jest problem, to chciałbym, żeby ten problem jak najszybciej został rozwiązany. No, osoba relacyjna ma to trochę mniej sfokusowane na działaniu, mniej być może chciałaby to robić samodzielnie, bardziej jednak wykorzystać to, że jesteśmy w grupie i możemy, nie wiem, siebie zainspirować i tak dalej. Dla mnie to jest takie podejście, które jest przeciwskuteczne w trudnych momentach i przeciwskuteczne w momencie, kiedy podejmujemy jakąś decyzję. No i w drugą stronę, no dla takiej osoby ja mogę w takich momentach być zimnym dupkiem, który w ogóle nie patrzy na innych ludzi i interesują go wszystko, tylko nie to, żeby na przykład ludziom dookoła było dobrze. To się też przejawia czasami w takich kontaktach codziennych, nawet w prostych komunikatach, które, nie wiem, stosujemy do firmy. Jak ja piszę komunikat, to on jest zupełnie inny niż gdy pisze go osoba, która jest bardziej nastawiona na relacje. No i mi FRIS przede wszystkim dał to, że to nie jest tak, że ja zacząłem lubić te inne komunikaty, czy ten inny styl myślenia, ale ja go rozumiem. I to jest, myślę, taka największa wartość, że dzięki temu ja rozumiem, czemu na przykład ja mam tak, jak mam, ale też dostrzegam, że inni mają inaczej i potrafię to też bardziej docenić.
Bardzo cenna sugestia i uwaga i podpisuję się pod tym stuprocentowo, bo mój styl myślenia, który jest partnerem, Patrząc na niektóre właśnie, nawet te komunikaty, o których, Marku, wspominasz, czasami było tak, że patrzyłam przez pryzmat, o nie, to jest oschłe, to jest niemiłe, to jest dla mnie niesympatyczne, ale patrząc przez pryzmat tego, że ja tak mam, tak sądzę, tak myślę i bliżej zawsze oczywiście na samym początku może być nam do kogoś, kto ma podobny styl myślenia, czy taki sam styl myślenia, reprezentuje taki sam styl myślenia, a więcej tej, powiedziałabym, uwagi i elastyczności mamy, jeżeli zrozumiemy, że ktoś może mieć inaczej i pytanie, czy ja to chcę przyjąć i chcę to też zrozumieć. Więc bardzo się cieszę, że taka sugestia również z Twojej strony jest. Więc jak wykorzystujesz to teraz, tę wiedzę, którą masz w działaniu?
No przede wszystkim wydaje mi się, że poprawiła się moja uważność na niektóre rzeczy i też na niektóre osoby, czy na niektóre zachowania. Czyli, nie wiem, nawet wracając trochę do komunikacji, czy do jakiegoś procesu, ja też chyba daję ludziom więcej przestrzeni na to, żeby nie wszystko było tak, jak ja chcę. I tu już nawet nie mówimy o delegowaniu obowiązków, czy o delegowaniu odpowiedzialności, tylko żeby pewne rzeczy działy się w jakiś inny sposób, niż ja sobie tego wyobrażam. Czyli, no nie wiem, może faktycznie zastanówmy się razem dla odmiany dzisiaj, nie? Jakby nie podejmujmy tej decyzji tu i teraz i szybko, gdzie są fakty, tylko może okej, zaspokójmy też tą potrzebę drugiej osoby, żeby to było, żeby to się odbywało w takiej większej bliskości. Nie wiem, mi łatwiej rozumieć kogoś, kto trochę bardziej, nie wiem, patrzy na świat ideowo. To już nie jest dla mnie jakiś, wiesz, romantyk czy gość, który fruwa w powietrzu i jest totalnie niezakotwiczony na podłodze. Więc łatwiej mi to jest po prostu zrozumieć, łatwiej mi to jest docenić, dać ludziom przestrzeń do tego, żeby byli tacy, jacy są. No i wydaje mi się, że też dużo łatwiej wykorzystywać ten potencjał całego zespołu. To znaczy, mi o tym dość dużo mówił Damian, zresztą też był u mnie w podcaście i o tym opowiadał. Z różnorakiego zespołu, w sensie nawet tego, jaki styl myślenia czy działania mają różne osoby, można wyciągnąć bardzo dużo. To znaczy, to nie jest tak, że moje podejście jest najlepsze. Moje podejście jest jednym z czterech. I są sytuacje, w których moje podejście się po prostu nie sprawdzi. Są sytuacje, w których ten mój styl myślenia czy działania to nie jest najlepsza odpowiedź na to, co się dzieje. I Znowu ta perspektywa relacji, którą akurat ty reprezentujesz, no to jest często mega potrzebna rzecz. I to jest też uzupełnienie w pewnym sensie moich kompetencji. Więc fajnie mieć taką osobę po drugiej stronie, bo pomimo tego, że my prawdopodobnie w tych 90% czasu się nie będziemy ze sobą zgadzać, nie będziemy mieli tego samego myślenia, tego samego podejścia, to po pierwsze w tych 10% być może tak, a po drugie jakby możemy wykorzystywać jedno i drugie, czyli jeżeli trzeba na przykład, nie wiem, z kimś porozmawiać na jakiś trudny temat, jakby dać mu poczucie jakiejś, nie wiem, bliskości, bezpieczeństwa czy czegoś innego, no to ta osoba zrobi to lepiej niż ja. Jeżeli trzeba wykonać jakieś zadanie, jeżeli trzeba się z czymś zmierzyć, no to być może mi to przyjdzie trochę łatwiej, a wiadomo, że jako zespół mamy przeróżny wachlarz sytuacji, które nam się zdarzają na co dzień w firmie. Jedne wymagają takiego podejścia, drugie trochę innego, no i to, że my jesteśmy różni, pozwala nam tak naprawdę na odpowiadanie na wszystkie rzeczy, które się w tej firmie mogą wydarzyć. Więc to jest według mnie chyba największa wartość z tego, że ja to po prostu rozumiem, bo też potrafię trochę lepiej chyba dostrzec, kto czym powinien się zajmować i nie myślę dzisiaj już o tym, że to jest takie podejście, które jest głupie, bo nie jest moje.
No właśnie, my często też określamy to mianem, że w różnorodności tkwi ten największy potencjał. Pytanie tylko, czy chcemy z tego potencjału skorzystać też innych osób i czy potrafimy dostrzec też swoje mocne, te najsilniejsze strony, które chcemy też rozwijać i wzmacniać. Z bardzo dużą otwartością mówisz właśnie też, Marku, o innych stylach myślenia, tych, które są reprezentowane przez inne osoby, co zacząłeś dostrzegać, co zauważasz, z czego można czerpać. Ja natomiast mam do Ciebie pytanie, czego dowiedziałeś się więcej o sobie, o swoich mocnych stronach?
Myślę, że chyba przede wszystkim potwierdziło się to, co to jakby wydaje mi się, że trochę celem, ale też dużą wartością, która płynie z FRIS-a, jest to, że przynajmniej w moim przypadku dużo rzeczy się po prostu uporządkowało. Wynika to trochę z tego, że jakby FRIS mnie nie zaskoczył, tak? Ja o sobie zawsze myślałem w takiej perspektywie, czy przez taki pryzmat działania, osiągania, odhaczania pewnych rzeczy. I to dla mnie jest dużo ważniejsze niż, nie wiem, idee, relacje czy jakieś struktury. Więc to, co mi dało to badanie, to przede wszystkim to, że ja to po prostu lepiej rozumiem. Ja wiem, czemu, nie wiem, jak przychodzi jakaś, nie wiem, nowa rzecz do firmy, trudna, łatwa, jakieś wyzwanie, no to ja wiem, że to jest taki mój domyślny tryb działania. Wiem, że ja będę tak podchodził do sprawy Wiem, które rzeczy nie za bardzo powinny trafiać do mnie, bo ja sobie albo z nimi nie poradzę, albo będą mnie frustrowały, albo nie zrobię tego tak dobrze jak ktoś inny, więc wydaje mi się, że chyba to jest taki największy outcome.
Mhm. Ja natomiast mam taką perspektywę, że uwielbiam pracę, ale to znając właśnie swój styl myślenia i wiedząc, że każdy z nas ma inaczej, pracę z zawodnikami, bo uwielbiam uczyć się od Was, drodzy zawodnicy, właśnie tego konkretu, hardości i tego do celu, bo czasami to do celu bywa ważniejsze w określonych sytuacjach i aspektach, aniżeli tylko i wyłącznie zwracanie uwagi na relacje. Pytanie, kiedy stawiamy na relacje, a kiedy stawiamy na rację i w jakich określonych sytuacjach. Marku, to tak zbliżając się powolutku do końca naszego dzisiejszego spotkania, chciałam Cię zapytać, czego można Ci życzyć, bazując właśnie na tych poodkrywanych mocnych stronach, tych, o których już miałeś świadomość i o czym też dowiedziałeś się więcej. Czego mogę Ci życzyć?
Dobre pytanie. Wiesz co, myślę, że tak. Na pewno jeżeli chodzi o mnie, to ja bym życzył sobie i chciałbym, żebyś ty mi życzyła takich zadań, z którymi sobie poradzę, bo już wiemy, że ja się koncentruję na zadaniach, to fajnie by było, żeby te zadania były takie, z którymi rzeczywiście dam sobie radę. A z punktu widzenia samego FRIS-a, życzyłbym sobie tego, żeby mieć w zespole różnorodność, bo ja się pod tym absolutnie podpisuję, że te wszystkie style myślenia są po coś. Akurat no ja jestem przedsiębiorcą, więc takim moim pierwszym i najważniejszym zadaniem jako przedsiębiorcy jest rozwijać firmę. Uważam, że do rozwoju firmy potrzeba wszystkich tych perspektyw, bo one w różnych momentach inne perspektywy są ważne i ja ich wszystkich nie mam, więc życzyłbym sobie tego, żeby zawsze mieć wokół siebie ludzi, którzy są w stanie na wszystkie rzeczy, które trafiają do firmy, z którymi firma się mierzy, żeby w zespole były osoby, które na każdą z tych rzeczy są w stanie zobaczyć czy popatrzeć z trochę innej perspektywy, bo uważam, że to pcha naprawdę firmę do przodu, to pozwala nam się tak romantycznie trochę powiem, że to pozwala nam się tak trochę pięknie różnić, ale rzeczywiście od siebie uczyć. I uważam, że to, że ja w ogóle widzę to, że rzeczywiście mam w zespole osoby, które reprezentują różne style myślenia, I ja to widzę, ja to rozumiem i lepiej potrafię tym też trochę zarządzić, powoduje, że no, między innymi dlatego firma rozwija nam się lepiej. O wiele lepiej niż gdyby niektórych osób czy niektórych styli w tym zespole nie było.
To Marku, do tego właśnie życzę po pierwsze realizacji tych zadań, o których wspominałeś, a dwa, czerpania właśnie z tej różnorodności, a jestem przekonana o tym, że ta umiejętność tego czerpania też się pojawiła, bo bardzo świadomie o tym mówisz, że zauważasz tę różnorodność i te różne aspekty, które mogą połączyć nasze wspólne siły. Także pięknie Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Drodzy widzowie, serdecznie zapraszamy też do odwiedzenia przestrzeni, którymi zarządza Marek. Zapraszamy do obejrzenia podcastów do sztuki e-commerce. Także serdecznie Ci, Marku, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Przesyłam dużo energii, dużo dobrej, no powiedziałabym pogody, chociaż dzisiaj ta pogoda u nas w Bydgoszczy raczej słaba, ale tą energię wysyłam tutaj od nas i w imieniu Mocnych w Pracy i w imieniu również Damiana, którego zaprosiłeś do podcastu. Serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.